Z tej strony Wojtek znowu. I dzisiaj lecimy z kolejną misją do StarCrafta 2. Firebaty czy Maraudery? To jest pytanie. O. I proszę, piękny Battle Cruiser. Mutaliski. Działka jakieś. Co to silniki? Skrzydła i kadłub. No bo nie wiem jak... A nie, bo tu jest Yamato jeszcze. Kolejna marszarz. 6:21 czasu lokalnego.
W mordę, Jimmy. Wiedziałem, że coś przede mną ukrywasz.
Niezłe rodeo nam tu urządzasz, Matt.
Czy kiedykolwiek pana zawiodłem?
No dobrze, po prostu nas stąd zabierz.
Skoncentrować ogień na dziobie. Zwiększyć moc w silnikach w drugim i trzecim. Przygotować się do skoku nadprzestrzennego. Na mój sygnał. Teraz.
Co się stało? Zergi siedziały cicho przez parę dobrych lat i nagle rzuciły się na Mar Sarę?
Tu nie chodzi tylko o Mar Sarę. Proszę na to spojrzeć.
Zergi prawdziwej inwazji.
Zniszczeniu ulegają planety z pasa obrzeżnego.
Poniesiono ciężkie straty.
Ofiary liczone są w miliardach.
Kilka minut temu Zergi zaatakowały wojskowy ośrodek badawczy do
Matko, zlituj się nad nami.
Zdobyliśmy niezwykle cenne nagranie, które potwierdza, że to królowa Ostrzy dowodzi rojem.
Wiedzieliśmy, że kiedyś wróci. Czego chce tym razem?
Wróciła, żeby dokończyć robotę.
No proszę. Z tym zamykaniem to bodajże w Brood Warze było.
Trudno powiedzieć, co zergi rzucą teraz przeciwko nam. Musimy mieć pewność, że nasz sprzęt i amunicja sprostają wyzwaniu.
Tak, sprawdzę to ze słonem w zbrojowni. Jak go znam, to już ma dla nas ulepszenia.
Przepraszam, że pytam, komandorze, ale czy jest jakiś powód, dla którego ten kryminalista wciąż sterczy na moim mostku?
Spokojnie, Matt. Tykus to jeden z moich najstarszych kumpli. Pomógł mi wyjść ze strasznego szamba kilka lat temu. Jestem jego dłużnikiem.
Kryminalna kartoteka twojego kumpla jest długa jak...
Możesz mi wierzyć. Gdyby Tykus Findlay chciał mojej śmierci, już byłbym trupem.
Tak jest, komandorze.
Oh. Teraz do zbrojowni.
Ludzie, wrócił nasz wspaniały przywódca! <laughs> A co tam, kowboju?
Słon, co masz dla mnie?
To co zwykle, wzmocnienia naszych sił.
Mam się streszczać z moimi oddziałami i sprzętem, co?
No, możesz dodawać ulepszenia technologiczne z tej tutaj konsoli, ale stworzenie armii w biegu nie będzie tanie. Tym razem masz kredyty, prawda?
Słuchaj, wiem, że ostatnio nie przelewało nam się z forsą, ale ten artefakt, który zabraliśmy z Marsary, rozwiąże nasze problemy.
Już to kiedyś słyszałem, brachu.
Tym razem będzie inaczej.
Ta, to też już kiedyś słyszałem.
<laughs> Słon to ogółem moja ulubiona postać z tej całej załogi. I co my tu mamy? Medyczki. Dobra, kupujemy combat shieldy. Zasięg do bunkrów. No nie wiem. Pogadamy z nimi.
Powiedz, jak zła jest nasza sytuacja?
Zergi atakują na obszarze całego sektora. Mengsk wycofał flotę, by broniła centralnych światów Dominium, pozostawiając obrzeża samym sobie. To jakiś koszmar.
Nie ma mowy, byśmy dali radę powstrzymać inwazję obcych za pomocą jednego większego statku i grupy ochotników.
Lepiej trzymajmy się od tego z daleka, wspólniku. Możemy zarobić fortunę, pracując dla Mobiusa, kiedy to wszystko pójdzie w diabły.
Ty nie rozumiesz, kryminalisto. To nie będzie jakiś drobny epizod. Zergi nie odpuszczą, póki wszyscy nie zginiemy.
Nie martw się, Matt. Nie przeczekamy tego, ale nie jesteśmy też w najlepszym stanie. Zarobimy trochę gotówki i stworzymy własną armię, aby wejść do akcji w odpowiedniej chwili.
Teraz Tychus.
Ale masz odpicowaną łajbę, Jimmy. Skąd wytrzasnąłeś ten latający pałac?
Hyperion był swego czasu statkiem flagowym Mengska. Matt i ja zdecydowaliśmy się pożyczyć go od Arcturusa, kiedy nasze drogi się rozeszły. To maleństwo kilka razy uratowało nam tyłki.
A skoro o tym mowa, dlaczego wciąż nosisz to ubranko, nawet na moim mostku?
Te, zepsuł ci się zamek błyskawiczny, czy co?
No dobra, trochę mi ktoś pomógł w ucieczce z więzienia. Powiedzmy, że miało to swoją cenę. Muszę zostać w tym stroju, dopóki nie spłacę długów.
A kto odbiera długi? Kto cię ciśnie?
Oczywiście, goście z Mobiusa. W muzeum się na nich nie natknąłem. Strasznie chcą zdobyć te artefakty.
Lepiej, żeby twoje długi nie ciągnęły się za nami. Nie będziemy nadstawiać tyłków za twoje wybryki.
O proszę. I mapa.
Jak tam nasza sytuacja, Matt?
Odebraliśmy sygnał SOS od kolonistów z Agri. Atakują ich zergi. Pański kolega z pierdla, Tykus, złapał kolejną misję. Chodzi o odnalezienie innego artefaktu, który znajduje się na Monlit, protoskiej planecie Sanktuarium.
No proszę, Monolith.
Chłopaki z Mobiusa sądzą, że następny artefakt jest na świecie zwanym Monli.
Marauderzy. I tutaj firebaty.
Do wszystkich statków odbierających.
Firebaty czy marauderzy? Marauderzy.
Tam jest. Tak jak mówili kolesie z Mobiusa. Łatwa forsa.
Nie wiem. Tam jest mnóstwo protosów. Będziemy musieli... Co jest?
Ostrzeżenie. Wykryto liczne biosygnatury zergów.
Szlag by to.
Cholerne stwory schowały się pod ziemią i czekały?
Nie mam pojęcia. Wygląda na to, że kierują się prosto na naszą świątynię.
To raczej komplikuje sytuację. Nie damy rady walczyć z dwiema armiami jednocześnie, wspólniku.
Przy odrobinie szczęścia nie...
O. I proszę. Kolejna misja. Wpadamy i zabieramy. Czyli pierwsza, najłatwiejsza, w sumie nie najłatwiejsza, ale łatwa misja. Ogółem wczoraj Doktora Strange'a oglądałem. Jeśli ktoś jeszcze nie oglądał, to bardzo polecam. Fajny film.
Ogólnie obejrzeć całe MCU polecam. Jako uniwersum spisuje się dobrze. I to bardzo. Z DC to polecam tylko The Batman Nolana, ale to już mniejsza kwestia.
Zwarty i gotowy.
Dołożyć komuś? Ta jest. Rozkaz otrzymany. Tempo, tempo, tempo!
A.
Pewnie.
Zergów jest znacznie więcej niż Protosów. Wygląda na to, że Protosi zostaną wkrótce pokonani.
Jak laguje?
Proszę, oto nasz plan. Musimy dostać się do artefaktu, zanim zergi zaleją całe to miejsce.
15 FPS-ów. Trochę poczekam. Zastopujemy. No niestety. Trzeba chwilę zastopować.
Dołożyć komuś?
Ostrzeżenie. Za naszymi liniami obrony gromadzą się tropiciele Protosów. Transmisja przychodząca.
Mam dla ciebie coś nowego do wypróbowania, kowboju. Maruderzy. Najnowszy krzyk mody w sprzęcie robiącym boom.
Nie jestem pewien, czy to najlepsza pora na eksperymenty, Swan.
<laughs> Pewnie, że najlepsza. Wypuść maruderów na tych tropicieli, to się przekonasz.
Minerałów.
Stalkery kontra maraudery.
Czekałem na ciebie.
Piękne.
Nie mogę się doczekać.
Sorki, ale wygląda na to, że muszę... Właśnie. A nie. Jakość terenów. No to jest najmniej ważne akurat.
ERK gotowy.
To jest najmniej ważne, ale będzie lepiej wtedy. Z FPS-ami na pewno. Powinno być.
Rewelacja.
Bum, maleńka!
ERK gotowy.